To ma być budżet proinwestycyjny i prorozwojowy. Tak o uchwalonym dziś budżecie mówi marszałek województwa, ale opozycja nie dowierza. Daje żółte światło i wstrzymuje się od głosu. Podczas dzisiejszej sesji Sejmiku Województwa Lubelskiego budżet uchwalono głosami rządzącej koalicji P O P S L, ale dyskusja była gorąca. W tę dyskusję wsłuchała się Izabela Śledź.
Powie Hetman Sobczak i Sosnowski. Dlaczego traktujecie gorzej mieszkańców południowego Podlasia niż mieszkańców Lublina i okolic?
Mocne słowa pod adresem zarządu padły z ust posła Adama Abramowicza, który zwracał uwagę, że wyremontowano linię kolejową Warszawa-Terespol, a po jej zakończeniu drastycznie ograniczono połączenia osobowe na tej trasie.
Dlaczego nami gardzicie? Dlaczego robicie nam krzywdę?
Zarząd województwa zarzuty uważa za niesłuszne.
Nakłady inwestycyjne dzisiaj w województwie wzrastają, dynamika ich jest trzydziestosiedmioprocentowa w stosunku do poprzedniego roku.
Ale to właśnie niezrealizowanie w dwa tysiące trzynastym roku ważnych inwestycji i tym samym niewykonanie założonego budżetu zarzucają radni opozycji z Prawa i Sprawiedliwości. Opóźnione inwestycje w ubiegłym roku to Lubelskie Centrum Konferencyjne, Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej czy rozbudowa drogi wojewódzkiej prowadzącej do nowego mostu w Kamieniu.
To jest budżet pod pewnym względem historyczny. Jeszcze nigdy w historii samorządu województwa lubelskiego nie zdarzyło się, aby nakłady na inwestycje zostały wykorzystane jedynie w czterdziestu procentach odnośnie do tych kwot, które zarząd województwa miał do dyspozycji. To bardzo marny wskaźnik.
W części inwestycji niezrealizowanych w dwa tysiące trzynastym roku już są wyłonieni wykonawcy, zapewniał dziś zarząd województwa. Umowy mają być podpisane w styczniu.
Jeśli będę miał do wyboru kilkumiesięczne opóźnienie bądź nieuzasadnione, nadmierne przepłacenie za realizację danej inwestycji, zawsze wybiorę kilkumiesięczne opóźnienie i to, aby inwestycja została zrealizowana za takie pieniądze, na jakie się z wykonawcą umówiłem, a nie na takie, jakie nagle on oczekuje.
Nowy budżet na dwa tysiące czternasty rok zakłada dochody na poziomie blisko półtora miliarda złotych. Wydatki to ponad miliard osiemset milionów, a deficyt ma wynieść trzysta sześćdziesiąt trzy miliony złotych. Większość wydatków będzie przeznaczona na inwestycje, między innymi na drogi, sieć szerokopasmowego internetu i kontynuację rozpoczętych inwestycji, między innymi w służbie zdrowia i kulturze.
Jest to budżet prorozwojowy i proinwestycyjny, dlatego że ponad sześćdziesiąt procent środków przeznaczamy na inwestycje.
Projekt budżetu na dwa tysiące czternasty rok pozytywnie zaopiniowała Regionalna Izba Obrachunkowa.
Przychody zostały zaplanowane w projekcie uchwały budżetowej z w takiej wysokości, która pozwala na pokrycie tego deficytu, a źródłami pokrycia deficytu są przychody z kredytów i pożyczek.
Ale Regionalna Izba Obrachunkowa ocenia, czy budżet jest zgodny z przepisami prawa, czy zaplanowane wydatki na dwa tysiące czternasty rok są celowe i właściwe, oceniają radni sejmiku. Docenili zarezerwowanie pieniędzy na budżet obywatelski.
Wiele milionów złotych nie zostało zrealizowanych. Myślę tu przede wszystkim o inwestycjach, które zostały wstrzymane. Wykonawcy z różnych powodów zostali niejako wygonieni. Całe szczęście te pieniądze nie przepadają, tylko przechodzą na przyszły rok.
Trochę się boję, że może zabraknąć środków w końcówce roku na funkcjonowanie instytucji kultury. Martwi mnie obniżenie nakładów na współpracę z sektorem organizacji pozarządowych.
W ciągu tego roku załamały się inwestycje. Budżet uchwalony przed rokiem właściwie nie został na inwestycje zrealizowany w pełni, a nawet poniżej pięćdziesięciu procent.
I dlatego dziś klub PiS i S L D wstrzymał się od głosu. To w sumie dwanaście osób. Budżet został więc uchwalony dziewiętnastoma głosami rządzącej koalicji P O P S L i radnego Grzegorza Kurczuka.
Więcej na ten temat w pytaniach Panoramy. O dwudziestej gośćmi Anny Kurzępy będą Jacek Sobczak, członek zarządu województwa lubelskiego, i Artur Soboń, radny Sejmiku Województwa z klubu PiS.